Będą kolejne inwestycje. Gmina pozyskała środki. Wójt gminy Bielsk wspólnie z marszałkiem województwa mazowieckiego podpisali umowę na dofinansowanie.
Dzięki temu mamy taki przyspieszony, że tak powiem, rozwój i dotyczy to też tych inwestycji, które są blisko ludzi, blisko człowieka, tak? Bo też one mają taki charakter inspirujący, że te pieniądze w postaci nawet niewielkiego grantu powodują, że rozpoczyna się proces myślenia, co można zrobić.
Do gminy trafiają duże pieniądze, mówi wójt gminy Bielsk.
Pierwsza to będzie kwota 1 200 000 złotych na budowę dróg na terenie gminy, plus własne środki. Mam nadzieję, że poprawimy stan dróg na znacznej długości. 2 miliony otrzymujemy na budowę sali gimnastycznej w szkole podstawowej w Ciachcinie i to też jest duża kwota dla nas, a przede wszystkim nowa sala gimnastyczna, którą pobudujemy, będzie służyła dzieciom.
Ponadto gmina otrzymała 165 tysięcy złotych na kolejny etap przebudowy drogi gminnej Bielsk-Łutowo oraz po 10 tysięcy złotych na zakup i montaż lamp solarnych w miejscowościach Dziedzice, Kleniewo, Lubiejewo, Smolino, Szewce oraz budowę placu zabaw w sołectwie Umienino. Z okazji Dnia Strażaka podczas uroczystości powiatowych w jednostce PSP w Płocku odznaczono najbardziej zasłużonych druhów. Prezes OSP Bielsk Wiesław Sulkowski otrzymał odznakę Świętego Floriana za zasługi dla społeczności lokalnej.
Dla mnie bardzo emocjonujące dzisiaj przeżycie, jeżeli chodzi o odbiór takiego odznaczenia. Jest to odznaczenie nietuzinkowe. To pokazuje, że to, co robię w życiu, ktoś to zauważył. Jest to zauważalne i ważne, tak? Tak samo i może dla innych osób, ale przede wszystkim dla mnie. Jest to takie wyróżnienie. No, człowieka się wzrusza, jak coś takiego otrzymuje. Mnie nie lada, można powiedzieć, nie zdarza się to codziennie, prawda? Ale ogólnie no, jestem bardzo szczęśliwy.
Gratulujemy. Przy zespole szkół nr 4 w Zągotach działa już nowe boisko. Odbyło się właśnie jego uroczyste otwarcie. Swoje możliwości sportowe i artystyczne zaprezentowały przedszkolaki oraz uczniowie szkoły w Zągotach.
Przed chwilą była próbka możliwości tutaj uczniów z zespołu szkół w Zągotach. Na pewno ono będzie intensywnie wykorzystywane nie tylko przez uczniów tej szkoły, Ale również i przez mieszkańców, bo oni popołudniami również z tego boiska korzystają. Taki w ogóle był cel, żeby tutaj trochę aktywności fizycznej w tej miejscowości wprowadzić. To się udało.
Takiego miejsca bardzo brakowało. Są już pomysły, jak wykorzystać nowoczesne boisko.
Bardzo się cieszymy, dlatego że to jest nasze wspólne dobro. Coś, co cieszy nie tylko oczy, ale w sercu jest ten też uśmiech.
Człowiek się cieszy, że jednak nie na marne poszło to wszystko, co było właśnie zabiegane, nie? Że widać, że te dzieci teraz to się bawią, rodzice przyszli razem z nimi. No i mam nadzieję, że będzie w przyszłości tak samo, nie?
Imprezę zakończył turniej piłki siatkowej o Puchar Wójta Gminy Bielsk. Zwyciężyła drużyna ze szkoły podstawowej w Bielsku, drugie miejsce zajęła szkoła w Zągotach, trzecie szkoła z Ciachcina, a czwarte z Zagroby. Nie tylko na boisku działo się wiele, dla wszystkich przygotowano poczęstunek oraz mnóstwo atrakcji dla najmłodszych. Wyjątkowo atrakcyjne tereny do pieszych wędrówek zachęcają do spacerów po okolicach Bielska. Po raz kolejny odbył się rajd o uśmiech Stokrotki i Niezapominajki. Do pokonania było kilkanaście kilometrów, śmiałków nie brakowało. Były przedszkolaki, uczniowie szkół podstawowych, ale i dorośli. Na finale spotkali się na boisku szkoły w Leszczynie Szlacheckim.
Po prostu lubię chodzić na rajdy i jest bardzo śmiesznie, jak idziemy całą grupą. Wymyślamy różne wiersze, rymowanki, śpiewamy nieraz.
Jestem ostatni rok w tej szkole, więc trzeba pochodzić jeszcze ze starą grupą. I no przyjemność schodzenia, a nie tylko cały czas w tym domu i siedzieć, to tam robić.
Bo są fajne spacery takie, no i
Warto.
No i różne zabawy.
Długą, ale fajnie się szło.
A co jest takiego fajnego w tym rajdzie?
No jest ciekawie, chodzi się z ludźmi, no i to jest taki sport.
Fajnie spędzać tak czas z ludźmi, aktywnie. Zachęciło mnie też to, że będzie ognisko, różne atrakcje, na przykład loteria tu też była. No ogólnie podobają mi się takie rzeczy.
Najlepsi piechurzy otrzymali puchary, dyplomy i wyróżnienia. Bardzo się cieszymy, że młodzież chętnie bierze udział w takich rajdach, mówił wójt gminy Bielsk.
Chcą się pokazać, chcą przejść trasę kilkunastu kilometrów, chcą właśnie otrzymać ten puchar, otrzymać nagrodę i to jest taka między innymi również i rywalizacja między tymi grupami, które tutaj przychodzą właśnie na teren przed szkołę podstawową.
W tegorocznym rajdzie wystartowało 116 uczestników z Płocka, z terenu gminy Bielsk, Gąbina. Do pokonania mieli różne trasy.
Jaki jest cel? No to przede wszystkim to jest promowanie turystyki pieszej. To jest poznawanie naszej małej ojczyzny. <laughs> No, Promowanie zdrowego stylu życia. To jest, myślę, doskonały sposób na spędzenie czasu w wolnym dniu.
Rajd zakończył się wspólnym ogniskiem i zaproszeniem na kolejne wędrówki. Już po raz dziewiąty odbył się Międzywojewódzki Przegląd Chórów Senioralnych w Gminnym Ośrodku Kultury w Bielsku. Spotkali się utalentowani artyści.
Przegląd chórów senioralnych świadczy o tym, że chętnie przyjeżdżają, chętnie tutaj występują na naszej scenie, a my jesteśmy bardzo zadowoleni, że odpowiadają pozytywnie na naszą prośbę, na nasze zaproszenia.
Wystąpiły chóry m.in. z Bielska, Radzanowa, Staroźreb, Drobina czy z Płocka. Seniorzy podbili serca publiczności.
Jest to przegląd chórów senioralnych, więc tutaj nie ma pierwszych, drugich i trzecich miejsc. Wszyscy są wygrani. Bardzo nam zależy na tym, żeby każdy chór, każdy zespół dobrze się u nas czuł i zaprezentował to, co najlepiej potrafi i my nie będziemy oceniać. Najważniejsze dla nas jest to, żeby każdy dobrze u nas się czuł.
Przegląd to nie tylko występy, ale również okazja do tworzenia więzi społecznych i budowania wspólnoty.
Seniorzy są jedną z tych najbardziej aktywnych grup społecznych na terenie powiatu płockiego, ponieważ tworzą przepiękne zespoły, chóry seniora, tworzą Uniwersytet Trzeciego Wieku, Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów i wiele różnego rodzaju inicjatyw, które naprawdę warto wspierać, ponieważ pokazują, że bycie seniorem to po prostu nowy etap w życiu, w którym można realizować swoje pasje, czy też spełniać swoje marzenia, na które wcześniej nie było po prostu czasu.
Organizatorem przeglądu był wójt gminy Bielsk Józef Jerzy Roskosz oraz Gminny Ośrodek Kultury w Bielsku. Honorowy patronat nad przeglądem objął starosta płocki. Partnerem wydarzenia był samorząd województwa mazowieckiego.